I witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Sekiro Shadows Die Twice. Po pokonaniu minibossa czas... Hmm, w sumie to po prostu mógłbym się cofnąć z racji tego, że w ogóle leczniczych środków nie mam. Je, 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 je. Nic nie mam do leczenia. Co ten wilk? <laughs> Okej. Wilk chyba myślał, że jest kozą. Ojojoj. Tu trochę będzie. Dacie mi się cofnąć? Nie dacie. Dacie? Dacie. Okej. Uff. Chcę się cofnąć, bo zużyłem całe swoje leczenie na walkę z tym jaśniepanem. Mm, ile mam złota? Mm, trochę. <laughs> Czy jak, gdzie, gdzie jest jeszcze jakiś osie, jaśnie panu, którego bym mógł kupić granulki? Hmm. W sumie to możemy się cofnąć. Które to było? Mur, ścieżka do bramy, podzamcze schody? Nie, to tutaj było chyba. A jak nie, to jeszcze po prostu jeden się... Bo chcę się do naszego kolegi cofnąć, któremu podpowiedzieliśmy, że hej, soli chcą. Kupuj tanio, sprzedawaj drogo. <laughs> um, tutaj? Nie, dalej. Zapomniało mi się. No dobra, czyli chcemy tutaj się cofnąć. I w sumie jeszcze cofniemy się też do tamtego, któremu daliśmy wiatraczek, bo może coś będzie miał z nowym wiatraczkiem do powiedzenia. No jak ci się tam powodzi?
旦那旦那、聞いてくだせえ。塩が高く売れたんださ。おかげでまあ、銭もたんまり、仕入れもがっつり。ささ、新しい品もありやす。買っていってくだせえ。
Hej. Dobra, nie masz granulek. No, wow. Na to mnie nie stać. Uuu, złom i czarny proch sprzedajesz. I to jeszcze w nieograniczonej ilości. Oho, ho, ho, ho. Oho, ho, mój przyjacielu. Myślę, że się zapoznamy. Dobra, czarny proch. Ten, sobie ulepszenia potem będziemy robić.
ああ、旦那、聞いてください。
商いの話か。
Uuu.
さすが旦那、察しがいいですね。どうも最近きな臭え。戦の匂いがし。
O, wszyscy o tym mówią, ale okej.
こ の機に乗じりゃ、また一儲けできそう。
Okay. Widzę, masz smykałkę.
そこで旦那にお願いしたいことがありやす。
なんだ。
戦場あさりのための人手、それが欲しいんでさ。戦場にはまだ死体がゴロゴロと転がってやす。ありゃ宝の山だ。あされば槍も太刀も鎧兜も手に入れ放題でさ。
Huh.
戦支度となりゃ武具が飛ぶように売れやしょう。
どういった人手が欲しい。
そうですね。戦場あさりは汚れ仕事で力仕事。でかくて力のあるやつを一つお願いしやす。
Okej. Okay. Zobaczę, co da się zrobić. Bo jak na razie interesy z tobą mi się opłacają. <laughs> Sam fakt, że kurczę, jednego złom i czarny proch mogę kupować. O! To prawda, może nie na takie lepsze, już lepsze ulepszenia, ale na takie, takie po prostu ulepszenia. O! Dobra, i teraz świątynia. Porozmawiajmy z, jak to gra go określiła, dużym dzieckiem. Bo mam dla niego drugi wiatraczek. I zastanawiam się, czy coś mu to da. Możliwe, że nie. Ale warto spróbować. Że pogadajmy. Hopla. Jo.
やっぱりオラを神隠ししちゃくれないかい。神隠しした先にきっと皆がいる。
Nie chcesz wiatraczka przy, na, przypadkiem?
皆のもとに行かねばなんねえ。何せオラは巫女様たちのお世話係だからな。なあ、
でき。
そう、もし。
Okej, czyli jesteśmy... Czy ten wiatraczek nic nie, z nim nie robi? Okej, okej, okej. Hmm. Gdzie jest borsuk? Gdzieś tutaj sobie... E, tutaj jesteś dalej, dobrze. Czy ty sprzedasz mi coś? Bo ty miałeś, pamiętam, coś fajnego.
あっちの方、あい。
Okej, czyli nie. <laughs> W porządeczku. Okej. Dobra, no to teraz co? Teraz się przeniesiemy. Hmm. Okej, nic tu nie zrobię. Dobra. Dobra, tak to tak. <laughs> Myślę, tak będzie szybciej niż iść naokoło. Hmm.
A teraz jak ja mam mu niby pomóc? Mam wrażenie, że mu chodzi o to, żebym go zabił? Ale może się po prostu mylę. <laughs> Dobra. Świątynia. Zabierz mnie na tereny świątyni, dziękuję. Teraz nam została droga w górę. Tak, no bo tam zabiliśmy sobie tamte... Um, tu, bu, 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 tak, tak. Znaczy nie ma innej drogi niż tam w górę po prostu. Także okidoki. Dobra, z wami się znowu rozprawić czas. To jest już? Hmm. Okej. Odblokuj mi się kamero, proszę. Dobra, najpierw z bombermanami się rozprawię, także proszę. Uff, uf, uf, kamero. Mm. Okej, teraz pogadamy. Mm. Ej, ej, ej. A. No. I okej. O, dostaliśmy level upa. Najsik. Dobra. No to co teraz naokoło? Teraz jak ja się tam dostałem? Aha, tędy pewnie, nie? Tutaj mogłem się przyciągnąć. Zaraz, zaraz. No, do czego ja się mogłem? No, ty sobie tam patrolujesz. Czy ja cię wcześniej widziałem? Nie wydaje mi się. Może na mnie wyskoczył, albo po prostu był już gdzie indziej. No nic. Dobra, dobra, dobra. Good, good, good. Czyli tak, tamtych nie muszę zaczepiać, bo po co? Hmm. Jak tych zaczepię, to się psy zlecą, to może też nie będę ich ruszał. Okej, tutaj nie sięgnę. Mogę się po prostu przekraść? Całkiem możliwe, okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Cukierek Ungo. Wy tu, kurde, prowadzicie fabrykę cukierków normalnie. O, shite.
Uff, fu. Oh, what the heck. Kurde, ja nie mam toporku przygotowanego. A ty co, co robisz? Ło? Skąd ty się wziąłeś? <laughs> Okej. Okay. Walka sama w sobie to jest. W porządku. Rozumiem. <laughs> Czyli co? O, pomoc losu, super. Chcę zamienić ciebie na topór. Okej, elegancko. Mam drugi poziom. Czy ja mogę coś w tym drugim poziomie zrobić? Mogę się przeskoku nauczyć. Mogę też nic z tego. I mogę też cięcia kruka się nauczyć. Myślę, że chcę zainwestować aktualnie w podwójne Ichimonji i w płynącą wodę. Krzyż Ashiny. Ha. Mm. Przeskok. Nie, nie potrzebuję tego, myślę. Hmm. Zawsze to samo próbuję i nigdy mi to nie wychodzi. Przydałoby się zacząć uczyć na własnych błędach. Ciekawe, czy ja te bombki mogę w nich odbijać w sumie. Pewnie nie. Okej. Gładko poszło. Nie. Oj, nie to chciałem. <laughs> Whatever. To dla mnie, a nie dla Sekiro. <laughs> A ciebie tak dla zasady. Capnę. Hashtag bo mogę. <laughs> Dobra, to lepiej się nimi zająć, bo tam ich będzie więcej.
Hmm, nie, nie chwycę się tego. Że też te psy się stamtąd aż zlatują. Okej. Teraz jakby tu do tematu podejść. Wiem, że tutaj są krzaczory, które możemy się wślizgnąć. Powiedziałem wślizgnąć. Okej. Nie, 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 ty mnie nie widzisz. Idź stąd. Chcę tego wielkoluda z tarczą zabić. Skąd się tamten wziął? Uuu, złom magnetytowy. Let's go. Okej. Okay. Elegancko. No, od razu inaczej. Tak, tak najgrubszego się zabije, no to easy peasy. A ty kto? To następny Bomberman. Daj mi swoje pieniążki. Ha. Czemu bym chciał tutaj się bujnąć? Coś tu jest? Uuu. A to co? Ja się tu jakoś skrótami mogę dostać. Uuu. Okej, to będę wiedział na przyszłość. Okej, drzwi są zamknięte. O, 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 o. To się jeszcze to jest, czy tylko wasza dwójka? Jak tylko wasza dwójka, to się wami aż tak nie przejmuję. Ale zaraz. Poczekajmy sobie, aż ten jegomość się zawróci i może mi się uda mu wsadzić katanę w plecy. Bardzo dobra praktyka.
Okej. No i elegancko. What, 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 what? Uff. Yo. Well, coś przez ścianę mnie wystraszyło. Co to jest? To jest ktoś? Przestań się, bo... Dźwięki. To jest zdecydowanie ktoś. A, nie dacie się z tyłu podejść. Shit. <laughs> A, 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 a. Hmm. No nie. <laughs> Okej, okej, I see. Ej, od razu reaguję na nich. Gdzie jest drugi? O, trzeci jeszcze. A to miło. <laughs> Nie ma mowy. Uff. Ta gra jest coraz trudniejsza. Kto by się spodziewał? Ech. U, dziękuję za pomoc losu. Oh, come on. Jo, czym wy we mnie... Od...
No to było interesujące. Uff, what? Oj. Spokojnie. Dobra, tędy mam skrót. Przynajmniej wydaje mi się, że tędy mam skrót. Ja zdecydowanie tędy mam skrót. Dobrze. To pozwolisz najpierw. Kurczę, ich tu sporo jest. Oni z dołu przyszli? No to ciekawe. Widać, musieli mnie usłyszeć. Dobra, jak mam się tutaj dostać? Okej. Wystarczająco prosto. Uuu. Co tutaj jest? Eee, to sobie z góry widzę. Okej. Okej, okej, okej. No ja tego nie potrzebuję. No dobrze wiedzieć. O shit. Zapomniałem o tobie, przyjacielu. Więc proszę. Ja chcę zobaczyć, co mnie, co, co mnie dotąd.
Co niby na dole mnie nie lubi? Ja tu mam jakoś... No, nie, nieważne. O. Chyba to mi nic nie daje, że tu jestem. Tu mogę sobie pooglądać, ale... Nie. W sensie pewnie mogę sobie skoczyć z dachu tutaj, hops, hops i za, od tyłu ich zajść i dział. Możliwe. Dobra, teraz jak do was podejść, żeby was nie zdenerwować? No kurde, ale trzech to trochę za dużo, nie myślicie? <laughs> Kurczę. Hmm, nie, wy uważacie na wstawanie. Najgorzej, że mi jest ciężko ich ataki czytać. Oni mają takie te ruchy, że ciężko mi jest powiedzieć, czy oni atakują, czy co. O, na razie. Żegnaj, brud... Okej. <laughs> W porządku. Biorę to. Przynajmniej nie umarłem. O, to jest wilk. Zapomniałem o tobie. Teraz jak się cofnąć? No, po prostu. Tu użyję tego. <laughs> O maj, o maj, o maj. Będzie ciekawa sprawa, nie powiem, że nie. Przeszywający atak. Jesteśmy odpocznięci, jesteśmy odpocznięci. Mm. Może ja się cofnę. Mam dużo ze sobą mm, senów. I co ja bym chciał zrobić z tym cofnięciem się, to yy, porozmawiać z tobą. Ja.
お前さん。
Tak. Chcę, żebyś mi u... Mam coś do zamontowania? Nie. Chcę, żebyś mi ulepszył. Jakie my tu ulepszenia w ogóle mamy? O, mamy, możemy magnetyczny parasol zrobić. Mm. Uff, skaczący płomień. Te, tego jeszcze dużo, ale spiralna włócznia, co to robi? Pchnięcie wyprowadza tym narzędziem. Po... Zadaje obrażenia nawet wtedy, gdy wróg się osłania. Okej. Żłobiące ostrze. Rzut senami. To. <laughs> Dobre, dobre. Wielki mglisty kruk. Oj, oj, oj. Ja widzę coś fajne rzeczy tu są. Parasol Suzu Suzaku. Hu, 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 hu. Dobra, ale tak serio. Co chcemy ulepszyć? Teraz mnie nie stać na to? Czemu to jest niedostępne? E, bo muszę pewnie sobie żłobiące ostrze najpierw zrobić. Ho. Okej, okej, okej. Te jakieś fajne rzeczy są. Nieznany Subimaru, topór, shuriken. No jeszcze jakieś narzędzie protezy mamy, którego w ogóle jeszcze nie widzieliśmy. Ciekawa sprawa. Mm, dobra, nie mniej, nie mniej, nie mniej. Widmowe kunaje, to tutaj nam się przyda. Złote za trzy tysiące. Mm, dużo opcji jest. Ale najgorzej, że mam tylko cztery te magnetyczne, także jak sobie powiedzmy kupię to, bo muszę to kupić, to na to mnie już nie stać. No. Ale mogę za to sprężynowy topór sobie kupić. I coś jeszcze mogę, tutaj bym mógł to, ale znaczy nie mogę, bo nie mam tego. Mm. Tutaj po prostu senów nie mam, to to się da załatwić. Je, je, je.
ではな、また、久しくらいなら貸してやろう。
Hmm. Czy ja mam sakiewki? Mam. Ile tam potrzebowałem? czterysta, czyli... Okej.
お前。
Tak.
I super. Ja teraz już mm, nie mam specjalnie sobie czego jak ulepszyć. To będę mógł za niedługo. Co tutaj robi? Ten leciwy, mglisty kruk. E, lekkie nacięcia nadają jeszcze bardziej ułatwia rozpłynięcie się we mgłę. Okej, okej.
ではな。また、久しくらいなら貸してやる。
Okej, super. Czyli mamy parę ulepszeń w tym momencie. Czy ty miałeś granulki na sprzedaż, czy ja od ciebie już wykupiłem wszystko? A może masz coś do powiedzenia?
よう旦那、また飽きない。
O, ty masz sporo granulek. Poza tym wszystko od ciebie wykupiłem za... Mm, okej. Ej, ty masz smoczą krew. No to super, dobrze wiedzieć.
じゃあな、旦那。
Taki. Ajajajajaj. Jeszcze by mi się przydało jakieś źródło konfetti znaleźć wygodne. Ale podejrzewam, że to coś rzadkiego w grze jest, przynajmniej jak na razie. Może jakieś pojedyncze sztuki mają wendorzy, na których nie zwróciłem, nie zwracałem wcześniej uwagi. Hmm, ale niemniej tutaj skończymy nasz odcinek. E, zdecydowanie. Bo no, kończy się czas. Także zapraszam was do lajkowania, subskrypcji, komentowania. To pomaga w rozwoju kanału. Jak i do następnego odcinka. Na razie.